Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry Astroneer. Jak widzicie, zrobiliśmy sobie złom z tych różnych części, które wziąłem z tego miejsca. A dzisiaj będę, dzisiaj będę chciał odblokować sobie prom w końcu. Dlatego yy, zajmę się, jak gdyby to, jakby to powiedzieć, poszukiwaniem próbek badawczych. Planuję zdobyć kilka próbek właśnie badawczych, żeby yy, w sumie bez tego. To jest chyba zło, to jest chyba żywica. Nie. O, to jest Amon. Ale ten Amon nam niepotrzebny. Nie wiem, dlaczego w ogóle jest Amon na razie. Wiem, że tu jest. Weźmiemy sobie T O W S. Nie, nie, nie. Weźmiemy sobie traktor, żeby mieć miejsce na, na próbki badawcze. Hmm, gdzie by tu pojechać? Tak, w sumie możemy pojechać tam. W tą stronę, bo tam nie wiem, czy nas był, czy byliśmy. Dobra. Patrzcie, co znalazłem. W pełni działająca średnia turbina wiatrowa. To jest akurat super, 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 że coś takiego udało, udało mi się znaleźć. O, jeszcze mała turbina wiatrowa, ale pakiet. O. Nie muszę jej odblokowywać w sumie, więc to jest bardzo dobre. O. Daj tutaj, proszę bardzo. Tą małą też mogę zamontować gdzieś, załóżmy na przykład tutaj. No i fajnie. Na razie widzę, że nie wieje za bardzo. Także nie produkuje energii chyba. O, teraz produkuje. Co to jest? To są gruzy. Rzekomo. To jest plecak. Hmm. Filtry tlenowe. Jakiś klakson. Nie wiem, po co mi klakson, szczerze powiedziawszy. No i bateria. Bateria się zawsze przyda. Zamontujemy ją tutaj, ona się jeszcze naładuje dodatkowo. Jak to moje miejsce w ekwipunku? Jeszcze trochę mam miejsca. E, filtr, tu powinienem, tak w ogóle, wiem już, tu powinienem zamontować te magazyny takie duże. Znaczy te zwykłe magazyny powinienem to zamontować, wtedy byłoby dużo, dużo lepiej. Mielibyśmy jednak nieco, nieco więcej miejsca. Hmm, co to jest? Jakiś spadek. Ale tam są te takie do zeskanowania, właśnie takie te próbki badawcze. Yy, a mogę to zrobić nawet stąd. Widzę.
Nie jest to dużo, ale nadal troszeczkę tego jest. Kolejne te, kolejne miejsca katastrof. Co to? E, gruzy tym razem, tylko i wyłącznie. Dobra. Jak znajdę, jak znajdę coś ciekawego, to wrócę do was. Dobrze, udało mi się znaleźć dwie próbki badawcze. I mam nadzieję, że wystarczą one do odblokowania promu. Bo chętnie bym sobie poeksplorował jakieś nowe planety. Tutaj będę musiał załatać tą dziurę, bo przez to muszę ją omijać. To nie jest w sumie taki najgorszy pomysł, żeby to zrobić już teraz. O. Mhm. Takie, takie wyrównanie. O, i fajnie. A też widzę, jak to się, o właśnie, jak się kończy ziemia. Temu po ziemię na przykład będę musiał pójść gdzie indziej. Załóżmy, tu jest jakaś jaskinia. Temu wystarczy, że na przykład rozkopię, rozkopię obok. O. Tu mi nie będzie przeszkadzało to, że jest wykopane. A będę miał ziemię, żeby tamto wyrównać. Dobra. Wystarczy, wystarczy tego dobrego. Mam dwie baterie ze sobą, bo musiałem wyciągnąć jedną, żeby móc transportować tego. Transportować kolejną próbkę badawczą. Wow, ho, ale mi myszka wyleciała. Dobra, wystarczy. Ty chodź. Ty też. I to od razu odkładam baterię. To może w sumie też se być. To na pewno tam zamontujemy normalnie tutaj. W bazie, niech to daje nam prąd. O, widzę, że widzę, że się tego nie da zamontować na takim tym. No to zamontujemy to gdzieś na jakimś wolnym, o. Tu chociażby. I dobra. To bym chciał. Próbkę badawczą. I ile to mi da? A pięćset to nie jest jakoś specjalnie dużo. Ale może być. Niech będzie. Dodam gdzieś tu bliżej sobie i stworzę sobie te magazyny. Dwa, żeby na, na nasz pojazd zamontować. Yy, magazyn. Where is magazyn?
Jest. Żywice potrzebujemy do tego dwie. O, no trudno, żywice. Dobra, żywica to jest, wiem gdzie jest żywica. Se pojedziemy tym autkiem. Żywica powinna być gdzieś tutaj, niedaleko. Z tego co kojarzę. Dobra, dobra. Dajcie chwilę. Dobra, mam żywicę. Tu chyba nam się nawet zaraz skończy skanować wszystko, co trzeba. Yy, średni magazyn. Chciałem zrobić dwa takie. Także rób. Yy, tak. Tam zostawiłem baterię. Zostawiłem, dobra. Yy, mam jeszcze ten jeden, o. Tutaj, niech se będzie zamontowany. Ta mała bateria mi jest niepotrzebna. To jest mi niepotrzebne. To też nie wiem, po co to jest. Poza, poza tym, że wydaje sobie dźwięki. O. I lecisz jeszcze raz. Dobra. I teraz tak. To chcę sobie zamontować na swoim pojeździe. Tutaj. Mam nadzieję, że się da, nie? E, bez problemu się da. Tak jak sądziłem. Dobra. To przerzucimy sobie tu. No i teraz już nie mamy dwóch miejsc na każdym tym, tylko osiem. Dobra. Mamy, dobra, dobra, mamy. Możemy sobie odblokować mały prom i aluminium, aluminium i mały prom. No, <laughs> nie powiedziałbym, że, że to jest małe. Bez, bez wątpienia to nie jest małe. No, to daje nam troszeczkę więcej. Obecnie z taką produkcją, e, produkcją, produkcją prądu całkiem sobie dajemy radę. Tu mamy jeszcze dynamit, który przydałoby się gdzieś odłożyć. No dobra. E, poczekam, aż się ten prom wybuduje. Dobrze, mamy zatem nasz prom. Mały, bo mały, ale jednak. Teraz potrzebujemy zrobić tą maszynę produkcji do produkcji tlenu. Jak ją się robi? Czy ona będzie gdzieś tutaj może?
To nie. Natleniacz. O, jest. Potrzebuję aluminium i znowu ceramicznego. Znowu potrzebujemy dwie rzeczy. Aluminium. Yy, to jest ceramiczne, to jest aluminium i potrzebujemy tej drukarki. Nie, nie tej drukarki, tej drukarki chyba. Ta. Dobra. Ciekawe jak tylko jak, jak ja tutaj dostarczę tlen. A wybuduj, wydrukuj tego. Silniki manewrowe. A, to jeszcze widzę, że takiego czegoś nie mam. Jak silniki manewrowe. No niestety. O, pyk. No i powoli po, po, po paliwo powinno się... O. Mogę sobie wejść tutaj. No ale nie, nie wyślę na orbitę, bo nie mam silnika manew-, manewrowego. Pytanie tylko, co to jest silnik manewrowy. Ile to kosztuje? Tutaj coś mi się wydaje, że było. Paliwa stałe do silniku manewrowego. Aha. Stanowi zużywalny pędnik. Aha, okej. A może jakiś, nie wiem, stąd może coś będzie. Plecak odrzutowy, to jest tylko plecak odrzutowy. Czyli znowu potrzebujemy troszeczkę expa. pięćset bajtów, to zaraz będzie, zaraz będzie pięćset, pięćset bajtów. I amon, amon mamy. Amon to jest chyba to, chyba nie, tak mi się, chociaż może nie. Chyba nie mamy amon, amonu. A nie, to jest amon, dobra, to mamy wszystko znowu. Tutaj mamy yy, aluminium, już nam się znowu skończyło, widzę. Chyba, że tu je, nie, nie ma, <laughs> skończyło się już nam aluminium. Czyli teraz musimy lokować tylko to. Okej. To jest też w tej najmniejszej drukareczce do zrobienia. O, pyk. Dobra. Ciekawe, co nie rozumiem przez słowo paliwo stałe. Dobra. Pyk. Wygląda ciekawie, bez wątpienia. Silnik manewrowy. O, no i zrobiliśmy questa. Co, co to jest? Ło. Co to jest za ma-, co to jest za maszyna? Czym ty jesteś?
Uuu, to jest jakieś ultra tego. Trwałe źródło energii. To się, to jest nieskończona energia. Mobilna baza zapewnia bezpieczne schronienie mocy, tlen. Okej. A to jest kolejny, kolejny ten. Dobra. To wydaje mi się, że w następnym odcinku, bo na ten to byłoby na tyle, polecimy sobie na kolejną planetę, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, widzimy się w następnym, no i cześć!